STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Może od najmłodszych zacznę. W przypadku Tabisia to jest to zawodnik młody, ale już na tym poziomie centralnym rozegrał bardzo dużo spotkań, bo na poziomie drugiej ligi grał w Rozwoju Katowice, na poziomie pierwszej ligi ostatnie dwa sezony w Odrze Opole i co bardzo ważne, wszędzie, wszędzie, wszędzie grał regularnie. Dodatkowym jego atutem jest przy tej ilości rozegranych meczów już na poziomie centralnym wiek młodzieżowca. Na pewno jego mocną stroną jest tutaj przygotowanie motoryczne. Zawodnik dysponuje dobrą dynamiką, ale też w działaniach ofensywnych sporo już potrafi. Gdzieś na pewno nad pewnymi rzeczami będziemy pracować, jeśli chodzi o aspekty defensywne. Natomiast uważam, że na pewno będzie bardzo przydatnym zawodnikiem. Michał Służyn, bardzo młody, 17-latek, dobry techniczny. Myślę, że to jest taka inwestycja w tego chłopaka z dużym potencjałem. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Liczymy, że...
Ale to jest tak, że on w kadrze pierwszego zespołu będzie trenować?
Tak. Ci zawodnicy będą w kadrze pierwszej drużyny. Myślę, że tutaj nie będę przedstawiał, to jeszcze będą pytania i doskonale wszyscy znamy. Na dzisiaj na pewno trzeba jak najszybciej nadrobić przede wszystkim przygotowanie fizyczne, bo miał troszeczkę Dani przerwy, ale wczoraj na pewno nie wyglądało to źle na treningu, więc myślę, że z każdym treningiem będzie coraz lepiej, ale co najważniejsze jest to, że oni wszyscy jadą na zgrupowanie i to jest na pewno duży plus, bo gdyby dołączyli, nie wiem, dopiero w trakcie zgrupowania czy pod koniec zgrupowania, no to jest problem, a praktycznie ci zawodnicy dołączyli wcześniej. Oczywiście to nie jest koniec, bo jeszcze pracujemy nad pozyskaniem środkowego obrońcy. Robimy wszystko, żeby pojechał na zgrupowanie, przynajmniej dołączył w trakcie. No tutaj już nie będzie ta komfortowa sytuacja, ale wierzę, że załatwimy tą sprawę jak najszybciej.
A jeszcze słówko o Izraelu Puerto, bo tak jakoś tak nie powiedział pan.
Przepraszam, że uciekło. No myślę, że to jest zawodnik, który akurat dobrze Państwo go znają. W zasadzie, jeżeli nie miał kontuzji, to w podstawowym składzie Śląska Wrocław występował cały czas. Na pewno to był zawodnik, którego chcieliśmy od początku pozyskać i tutaj w zasadzie tylko wszystko się odbywało na zasadzie rozmów na linii klub, zawodnik, czy menadżer zawodnika, bo Izrael jest zawodnikiem wolnym, skończył mu się kontrakt. Wiemy, że gdzieś tam rozważał opcję w innym kraju, ale cieszę się, że jest tutaj. I też ważną w jego aspekcie jest to, że może grać W systemie, czy kiedy czwórką obrońców będziemy grali, czy z trójką, także zna jeden i drugi system, to jest ważne.
Ja jeszcze dopytam w sprawie Daniego, bo pan troszkę wspomniał o tym. Przykład Fiodora Czernycha, który wrócił do Jagiellonii po dłuższej przerwie, ale też po przerwie w graniu, pokazał, że ciężko jest zawodnikowi tak od razu wskoczyć na poziom taki wysoki lub zbliżony do niego. Jak w przypadku Daniego wydaje się panu, ile to zajmie czasu, żeby on był tym dawnym Danim?
Przede wszystkim to są też inni zawodnicy. Fiedzia w jego przypadku ta motoryka jest niesamowicie ważna, bo on bardzo dużo na niej bazuje i w tej chwili widać już po treningach, kiedy ten okres jest dosyć ciężki i on naprawdę zaczyna się dużo lepiej prezentować niż wcześniej, ale też na jego przeszkodzie, usprawiedliwiając tutaj jakby wszystkich trochę, bo borykał się cały czas z kontuzjami, więc też było go trudno doprowadzić do formy. Tutaj w tym przypadku to jest Daniel z innym zawodnikiem, na pewno wiadomo, że największym jego atutem są umiejętności techniczne i oczywiście <laughs> zawodnik nawet do bardzo dobrym wyszkoleniu też musi być przygotowany fizycznie, więc ja wydaje mi się, że okres przygotowawczy jest w tym roku długi, jak na okres letni i ten okres jestem przekonany, że wystarczy Daniemu.
Coś do trenera pytania?
Tak, jeszcze. <clears throat> Może o tych dotychczasowych przygotowaniach, jak przebiegają, czy może kwestie zdrowotne jakieś nowe wdrożone?
Jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, na pewno minusem są te urazy jeszcze z poprzedniego sezonu, bo tak naprawdę indywidualnie trenuje cały czas Jesus Imaz, cały czas Bartek Wdowik, cały czas Bitok. To są wszystko zawodnicy dopiero od 2 dni jakby w część treningów z zespołem weszli i tak naprawdę oni rozpoczną od zgrupowania, także troszeczkę czasu im uciekło. Kolejne problemy, które jakby zostały jeszcze po poprzedniej rundzie, to jest Paweł Olszewski i Iwan Runje, czyli oni w ogóle nie trenują z nami, trenują tylko i wyłącznie indywidualnie i ci dwaj zawodnicy na pewno nie pojadą na zgrupowanie, także myślę, że tutaj będzie bardzo ciężko, a raczej nie ma szans, żeby oni byli na początku rundy do naszej dyspozycji. Aczkolwiek no, na pewno ostatnio informacje ostatnie zdrowotne są takie, że jest trochę więcej optymizmu, więc przynajmniej za 2-3 tygodnie, jeżeli wszystko się potwierdzi, to wrócą do zajęć z drużyną, więc kiedy wrócimy z zgrupowania i powiedzmy już dołączyliby, na pewno by to nam ułatwiło. Także mamy troszeczkę tych problemów z poprzedniego sezonu, mimo że ta przerwa była długa, to nie wszyscy zdążyli ją wyleczyć tę kontuzję. Ale tak jak powiedziałem, no, wierzę w to, że już dołączą pozostali. Myślę, że tutaj jeśli chodzi o przygotowania, pierwszy okres to te 3-4 dni były takie wprowadzające. W tej chwili, w tym tygodniu codziennie są jakby dwie jednostki treningowe dzienne i tylko w sobotę mamy jeden trening, tak żeby w niedzielę się zregenerowali i od poniedziałku wjeżdżamy na zgrupowanie.
To jeszcze zapytam o to zgrupowanie.
Jak będzie tam wyglądał ten plan treningowy i tak, jeszcze Jerzy podpowiadał, żeby dopytać o sparingi. To też? Jak one będą przebiegały? Znaczy, może nie jak będą przebiegały, tylko
Będziemy wykrywać.
a może pan już wie, <laughs> czy będą same zwycięstwa, czy nie.
Musimy wyniki.
Nostradamus to ja nie jestem, ale...
<laughs> Nie, ale chciałem dopytać o jedną rzecz. Na czym wy się będziecie skupiać podczas tych przygotowań? To znaczy, wiem, że Jagiellonia w poprzedniej rundzie słabiej w obronie wyglądała, może to jest jakiś...
Znaczy myślę, to nie ma co ukrywać, to już to nie jest tak, że nie wiem dlaczego wszyscy myślą, że zgrupowanie to jest start i finish wszystkiego. My już rozpoczęliśmy nad tymi rzeczami. Są po to dwa treningi dziennie, żeby jedna jednostka jest jakby mocniej motoryczna, druga jest zdecydowanie taktyczna i jakby od początku tutaj już w tym kierunku idziemy. Nie chcę wchodzić w szczegóły. Co do sparingów, na dzisiaj mamy potwierdzony sparing z Legią Warszawa, z Radomiakiem Radomiak i Wigramy Suwałki. Także mamy trzy sparingi.
I jakie to są daty?
Trzeci, szósty i dziewiąty.
Trzeci, szósty, dziewiąty.
I jeszcze Aris Limassol.
Ale to już jest po obozie.
Po obozie.
To jak mówimy teraz o zgrupowaniu, po obozie jeszcze będziemy rozegramy jeden sparing, ale niestety na wyjeździe z drużyną zagraniczną, która będzie przebywała na zgrupowaniu w Polsce, więc zespół z Limassolu to jest Beniaminek cypryjskiej Ekstraklasy, zapomniałem nazwy.
Kto? To wiadomo? A. I to już jest zaklepany ten sparring.
Tak, to już jest potwierdzone wszystko. To jest wszystko potwierdzone, także te cztery sparingi są pewne. Jeśli chodzi o zgrupowanie, jeszcze oczywiście minimum będą dwie jednostki, ale nie będzie brakowało dni, gdzie będzie tych jednostek więcej.
Nie planujecie jeszcze kolejnych sparingów, to 4, zdaje się, że
To znaczy był planowany sparing ze Zniczem Pruszków, natomiast przeciwnik dopiero, ten sparing miał być rozegrany pierwszy na obozie, przeciwnik po zmianie trenera, trener uznał, że praktycznie, nie wiem, po jednym dniu treningów, rozumiem trenera, normalna decyzja, więc jeżeli, nie wiem, będzie okazja zagrania z kimś bardzo dobrym, no to na pewno jest jeszcze, powiedzmy, tam gramy sparing, jeśli chodzi o zespół z Limassolu, to jest wtorek lub środa, nie pamiętam dokładnie.
jakieś okienko.
Natomiast być może jest też duża szansa, że zagramy jeszcze w sobotę tydzień przed ligą w Białymstoku.
Jerzy, może do Daniego jeszcze chciałbyś, tak?
Ja do niego to na pewno, ale ja jeszcze do trenera. Trenerze, tak, czy pan zdiagnozował sytuację właśnie z problemów tych, ale to już od dłuższego czasu obrony Jagiellonii, bo kiedy pan odchodził, to już były te problemy. Potem ja pytałem o to Petewa, Zająca i teraz pytam pana ponownie, w czym tkwi tak naprawdę problem tej masy traconych bramek przez Jagiellonię Białystok?
Przede wszystkim za to odpowiada cały zespół. Już to drużynie powiedziałem na pierwszym spotkaniu i skupiamy się tutaj na tym, żeby nie w prosty sposób gdzieś tam nie obciążać tylko linii obrony. Wiadomo, że to są, że oni jakby najbardziej odpowiadają, ale kiedy nie będzie cały zespół pracował, łącznie z linią pomocy, no to nie będzie dobrze funkcjonowało. Przede wszystkim chcemy doprowadzić do dużej rywalizacji też w linii obrony, bo uważam, że to jest też bardzo, bardzo ważne i na dzisiaj jest szansa, że tak będzie, bo po przyjściu Puerto już ta rywalizacja się podniosła, a pracujemy, tak jak powiedziałem, nad jeszcze jednym transferem. Też mam inny pomysł na to i wierzę w to, że to będzie dobrze funkcjonowało. Ciężko tak powiedzieć w jednym. Przede wszystkim dużo błędów indywidualnych było. To ja nie lubię bardzo tego określenia, bo ono jest trochę takie irytujące dla mnie, ale no tak analizując te mecze nawet choćby z wiosny, to sporo, tak, sporo takich było wpadek zawodników pojedynczych, które w prostych sytuacjach ktoś nie trafił w piłkę, ktoś zrobił rzut karny, ktoś jeszcze inny błąd popełnił i to są bardzo, tak, to tak, i to są takie no, bardzo proste sytuacje.
Zamalena. To jest do Daniego, tak? Proste pytanie. Proste pytanie. Daniel po 7 prawie latach, takie może, ile jest dzisiaj, na dzień dzisiejszy Daniego w tym Danim sprzed 7 lat, jak on sam siebie ocenia? To jest 100% Daniego, 50% Daniego, 80%, nie wiem.
Okay, Dani, you came back to Białystok after 7 years period, so how many percent of old Dani is in current Dani?
Yeah, to me, in my opinion, I'm still the same. I mean, I'm 34, but yeah, exactly.
200.
I'm even better because I'm more experienced. No, <laughs> but really, I wouldn't come here to Jagiellonia if I don't think that I can reach the level I did before. I don't have the need. I came here just to play football, believe me, and because I think I will play the same. That's my opinion, and I will try to show that on the pitch. Of course, I need some time. It's a long time I don't train with the team. The coach knows that he's going to protect me in trainings, but eventually I will get there. I think so. Otherwise, I wouldn't be here.
Odpowiadając na Twoje pytanie, Jurku, Dani stwierdził, że w jego ocenie cały czas jest tym samym Danim, którym był. Stwierdził nawet zażartowo, że jest bardziej doświadczony, ponieważ zawarł związek małżeński. Natomiast już tak wracając do samego meritum, stwierdził, że gdyby nie czuł się na tyle dobrym zawodnikiem, na pewno by nie wracał do Jagiellonii, tutaj gdzie jednak czuje się bardzo dobrze, gdzie zdaje sobie sprawę, jaką ma pozycję wśród kibiców i na pewno nie chciałby tej pozycji w żaden sposób zburzyć.
Dani powiedział na pewno, że w każdym meczu będzie dawał z siebie wszystko. Oczywiście prosi tylko o troszeczkę czasu, bo jak już trener zauważył, też dosyć długo nie grał w piłkę. Nawet teraz widzi, że troszeczkę trener go na treningach oszczędza w związku z tym. Natomiast powiedział, że na pewno postara się zrobić wszystko, aby znowu kibiców zadowolić swoją grą i swoimi pięknymi bramkami.
A co właśnie robił przez te pół roku? Jak to wyglądało?
What have you done when you were without club?
Bez klubu, kiedy był?
Yeah, I was training on my own. When I left China, was already the time I couldn't sign for anybody because all the transfer windows were closed. So I had to train on my own with a personal coach, and that's all I could do. Of course, there is no motivation when you train on yourself. I try to keep as fit as I could, and I think that in 2-3 weeks I will be 100%. That's my opinion. I'm not a heavy guy or that needs like longer time to get ready. I hope that in 2-3 weeks I will be in my best fit. You know?
Dani, odpowiadając na twoje pytanie, stwierdził, że przede wszystkim kiedy zakończył grę dla chińskiego klubu, nie mógł już nigdzie podpisać kontraktu, ponieważ wszystkie okienka były już pozamykane w tamtym momencie. Tak więc trenował indywidualnie, nawet w tym celu wynajął sobie trenera personalnego. Oczywiście zwrócił uwagę na fakt, że trenując indywidualnie ciężko jakąś większą motywację, to nie sprawiało mu takiej radości, jak gdyby trenował z drużyną. Natomiast powiedział, że trenował na tyle solidnie, na tyle uczciwie, na ile był w stanie. Żeby to dobrze zabrzmiało. No i oczywiście powiedział, że w tym momencie no, potrzebuje około 2-3 tygodni na to, żeby dojść do takiej swojej optymalnej dyspozycji. Sam stwierdził, że nie czuje się jakoś bardzo zapuszczony, że nie czuje się, żeby nagle, nie wiem, były jakieś z nim duże problemy, tak więc też nie uważa, żeby jego zaległości były jakieś bardzo duże.
Wygląda dobrze.
You looks good.
Oh, thank you. <laughs> Still, I have no white hair and nothing. It's okay. <laughs> I look young. <laughs>
To jeszcze jedno pytanie, czy Dani traktuje ten powrót do Białegostoku już jako taki ostatni przystanek przed emeryturą, czy jest w stanie być może tej drużynie dać jeszcze więcej w przyszłych latach być może?
Aha.
Może łagodniej to pytanie zadam.
Okej, dobra. Okay, Dani, so the question is, do you think that Jagiellonia will be last club in your career, or you are thinking?
Yeah, I think so. I think so, because if I feel good, I will. I mean, before I thought so already. Before, when I was in Karabakh, since I left, I said that I want to come back here when I still feel good to play the high level, because I don't want anybody to have a bad memory about me. I don't need it. Because I belong to the city already. My wife is from Białystok, so I'm coming here twice per year So, and I don't want anybody to talk bad about me. I don't need it. So I'm happy that in the end my dream came true, even if it's <laughs> people can think that I'm lying right now, and it's not. And I hope so that it will be the last one. But I hope so also that it's not going to be only for 1 year. I hope to play good and to stay here longer. If I feel good, it's all about how I feel. It's not, as I said before, I don't have the need. So I will decide when I finish. No, no one, not anybody is going to decide for me. I think so, and I hope so.
Odpowiadając na twoje pytanie, Robert, Dani stwierdził, że bardzo na to liczy, że to będzie jego ostatni klub, bo tak jak zapowiedział kiedyś, że chciałby zakończyć karierę w Jagiellonii, mówił, że wiele osób myślało, że takie kokietowanie jest, że może jakieś takie bajerowanie kibiców. On w tym momencie stwierdził, faktycznie pokazał, że jest słowny, że tak jak obiecał, tak zrobił, ale powiedział, ma nadzieję, że ten jego roczny kontrakt nie będzie ostatnim kontraktem w Jagiellonii. Bardzo by chciał, żeby ten kontrakt potrwał dłużej. Jak już wcześniej wspomniałem, Dani mówił, że zdaje sobie sprawę, że kibice mają z nim bardzo dobre wspomnienia, że on sam bardzo dobrze czuje się w Białymstoku, sam stwierdził, że on należy do tego miasta z tego względu, że jego żona stąd pochodzi. Tutaj mają swój dom, tak więc przynajmniej dwa razy do roku jest tutaj w Białymstoku, przynajmniej był, kiedy jeszcze grał poza granicami Polski, tak więc przede wszystkim też nie chce, żeby białostoczanie źle o nim mówili. Bardzo dobrze się tutaj się czuje, po prostu chciałby z tym miastem związać swoją przyszłość na dłużej. Ma nadzieję, że ta gra w Jagiellonii potrwa dłużej, że nie będzie to powiedzmy tylko rok. I chciałby tutaj zakończyć karierę w takim dobrym stylu.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.